Chcę z tobą patrzeć gwiazdy cały czas. Chcę z tobą być na zawsze, a nie na jeden raz. Nawet kiedy sięgamy tego jebanego dna, tego jebanego dna. Dzisiaj płynę wolno, może dlatego, że opadły te emocje, mordo.
Yeah.
Oni mnie pytają, czemu jestem taki dziwny. Ej, teraz może to przez ciebie, teraz może to przez innych.
Dziwny.
Ej, nie robię nic dla fejmu, nie robię nic na pokaz.
Nie.
Wow, jestem normalny chłopak, próbuję zacząć swoje rany.
Chłopak.
Wow, czuję się tak bardzo wyalienowany.
Yeah.
Jeśli chcesz mi coś powiedzieć, to mów po prostu w twarz, a nie obgadujesz za plecami, kurwa mać.
Twarz. Kurwa mać.
Dziś nikomu nie chcę imponować, to jest moja prosta droga.
Yeah.
Mała, złap mnie za rękę i patrz w twarz.
Ręka.
Ej, pobiegniemy do tych pierdolonych gwiazd.
Gwiazd.
Wow. Chcę z tobą patrzeć gwiazdy cały czas.
Cały czas.
Chcę z tobą być na zawsze, a nie na jeden raz.
Nie, nie.
Nawet kiedy sięgamy tego jebanego dna, tego jebanego dna.
Dna. Yeah.
Kochanie, odłóż ten messenger, pogadajmy o tej pędze. Może nie o pędze, typy mają jeden prosty schemat. Dziwki, koks, melanż.
Yeah.
Czasami czuję się, że tracę czas. Monotonia wkrada się, oh my god.
My God, my God, my God.
Tobą patrzeć gwiazdy cały czas. Chcę z tobą patrzeć gwiazdy cały czas. Chcę z tobą być na zawsze, a nie na jeden raz. Nawet kiedy sięgamy tego jebanego dna, tego jebanego dna. Wow, śmiali się, że jestem inny, rozsiewali te plotki.
Inny.
Teraz jebie ich po całości, wow.
Plotki. Jebie.
Dla mojej małej jestem słodki, a dla nich chyba gorzki.
Ta.
Nie pozbyłem się tych złych emocji.
Nie, nie, nie.